Cześć drodzy widzowie, z tej strony Pancerseba, początkujący, jak to niektórzy mówią. Dziś wybieramy się na jeden z półwyspów, gdzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku była przeprowadzona akcja Hannibal. Co niektórzy wiedzą, co niektórzy się dowiedzą. Zobaczymy, co pozostało po uciekinierach, którzy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku próbowali panicznie wydostać się z tego półwyspu. Myśleli, że dadzą radę, częściowo część się udało uciec, część nie, część zakopało swoje rzeczy, pogubiło swoje rzeczy. A ja spróbuję dzisiaj mniej więcej troszeczkę liznąć tej historii i zobaczyć, co się działo w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, co się dzieje teraz. Jak na razie jest mrzawka, czyli pada deszczyk delikatnie, ale spokojnie. Ja się nie poddaję, jestem należę do wytrwałych, cierpliwych. Coś postaram się dla Was dzisiaj znaleźć. Ale co? To się okaże za niebawem. Za niebawem przeniesiemy się już w docelowe miejsce, gdzie będę starał się zagłębić w historię. Jak na razie pozdrawiam do pierwszego dołka. Jakby Wam się to podobał film, proszę o lajkowanie, zostawienie komentarzu i oczywiście subskrypcję i łapka w górę. Pozdro, Pancerseba. No jak wspominałem, witam ponownie. Jesteśmy już przy pierwszym dołku. Ech, mamy mniej więcej taką wykopaną dziurkę. I zobaczymy, co w niej się skrywa. No coś mamy. Zobaczymy, co zostało po niej. Oczywiście jesteśmy w ziemiance. Ale co nam tu wyszło z tego, to trzeba zobaczyć. A, tradycyjnie. Góra. A. I znowu prześladują mnie te góry od tych baniek. A, słońce. No nic. No nic, nic. Trudno. Do następnego. I ponownie widoki takie piękne. O, wyryliśmy jeden otwór. Nic specjalnego, nic godnego wrzucenia. Ale tu mam coś specjalnego. Ktoś kiedyś się pomęczył, zrobił z zapytaniem do wszystkich, od czego może być ta blacha. Na pancerne mi nie wygląda, bo ponieważ jest troszeczkę przycięka. Tu ma jakieś wgłębienie, tu jest jakaś osłona. Ale co my tutaj mamy, to nie wiemy. Tu leżą resztki karnistrów. Ojejku. Mm. O, taka dziwaczna blaszka. Spójrzmy sami. Ha.
No, dziwactwo, dziwactwo. O, tu się różne rzeczy walają. Do następnego. O, krzyczory. Zobaczymy tą ziemiankę. No coś tu już było kiedyś. Tam jakieś pasy. Coś było, coś było. O. Mamy takie bajerki. No nic. Pusto. No już ktoś był pierwszy. Ja nie jestem też. Nie pierwszy, nie ostatni. No cóż. No i się wracamy z powrotem. No szkoda. Jak powiedziałem, to jest mój odcinek pilotażowy. Zobaczymy, czy coś nam dzisiaj jeszcze się pokaże z operacji Hannibal. I tak samo jak widać ponownie chodzimy po lasku. Piękne słońce. No ale co z tego, oprócz tego słońca? Zrobiło się parnie, gorąco. No i będziemy kontynuować dalsze nasze poszukiwania. Żeby coś, coś ciekawego w końcu może coś znajdziemy. Jak na razie same śmieci. No, standardowo. Nie myślę, że to jest takie hop-siup. To się wchodzi i od razu jest wow. Tu trzeba swoje kilometry zrobić. Trochę wiedzy, trochę szczęścia. I zobaczymy. Do następnego. Hejo. Powiem wprost, na tej magicznej, magicznym półwyspie mam normalnie pecha i mnie prześladuje jedna rzecz. Cały czas non-stop za mną chodzą hełmy. Teraz mamy smutek. Mamy jedną taką obwódkę. Oj kurde. Szkoda. Ale grzebiemy dalej. O, patrzcie. Mamy drugą. Mamy hełm w resztkach. Co my tu jeszcze mamy? No coś jest.
Mamy tutaj jeszcze coś. No ale co się z nim stało? Tego to nawet ja nie wiem. O, patrzcie. Jak ktoś lubi puzzle, takie fajne, o. Można je sobie układać. Cały czas ziemniaczki. No szkoda, że nam tylko tyle z niego zostało. O, tu mamy jakieś o, resztki. A, konserwy. Niemiaszki żarli. O, masakra. Jedna wielka niewiadoma. Co tu się jeszcze może znaleźć? No nic. Do następnego. Z takim ogryzkiem pozdrawiam. O, mała przerwa na rzutoneska. Trzeba sobie wpalić. O. Jak mówiłem, ciężkie, ciężkie jest dzisiaj powietrze. Ponieważ popadało, zrobiło się teraz słonko. No i mamy dobrą temperaturę. No ale tutaj w dziurce, w dołku, no mamy dosyć, dosyć, dosyć potężny sygnał. I na dzień dobry, spójrzcie. Na dzień dobry mamy, mamy zamek do Mausera. Taka zabawa. Zameczek. Oczywiście zostaje, bo nie zbieram. Nie jestem złomiarzem. Mamy resztkę pazura, mamy całą gałę. No zamek praktycznie jest calutki. Ale strychninka. No cóż. Nic, pokopiemy dalej. Zobaczymy, co tutaj będzie dalej, bo jest obiecujący sygnał. Powiem wam tylko tyle, że coś dużego tutaj leży. Jakaś płyta betonowa. Nie wiem. Tak, jakaś płyta betonowa. Tradycyjnie niemiaszki sobie porzucali coś betonowego. Chociaż nie, to idzie. Idzie coś, idzie. Mm. Mm.
No nic. No, do później nie będę was zanudzał kopaniem. Wspominałem. Na razie wyszły nam, jak wspominałem, na razie wyszły nam nosi, noszaki do dziesięć i pół. Tu resztki łóżka. Tu mamy malutką dziurkę. Bardzo malutką dziurkę. Ale spójrzmy na to. Bo coś, coś, coś trafiliśmy. Coś nam ładnie bije. Uff. Namęczyłem się w tej dziurze, moi drodzy. Ale zobaczymy. A to co jest? O kurde. Coś fajnego. Mamy jakąś krągłość. Co to jest? Fajnie, bo jaki kolorek. Jakaś popielniczka? No, dziwne. Takie zapięcie od dziury. No nie wiem. Jakieś pudełka, coś? No trudno, nic. Do następnego. No i witam ponownie jak zwykle z takiej pięknej lasków. No nie o tym bajera. Znaleźliśmy miejsce. Coś jest, coś, coś jest, coś jest. Coś płytko. Zobaczymy zaraz co. Mieliśmy wcześniej odkopane. No i mamy coś. Ale co? Dziwny kształt. Popatrzmy. Ha, dziwna sprawa. O, mamy magazynek łukowy. Patrzcie. Ale oczywiście nam się rozwalił za pierwszym ciosem. Trudno, smutek. Tyle z magazynka nam zostało. No, oczywiście strychnina. Norma. Jak to w tych miejscach. Ale mniej więcej wyglądało tak. Taki to magazyneczek. No cóż. Rozdziabał się na drobne. Smutek. Z niego i tak by już nic nie było. Pusto oczywiście. To na rdzy w środku. I nic poza tym. No cóż. Jak to mówią wszyscy pozostałości. Do następnego.